Ella, let's go. Say bye bye. Say bye bye. Bye. Say bye bye, everyone. Bye bye. Bye. Bye, Evie. Bye. Say bye. Bye bye, Ariana. Bye. Come on. Let's go. Hey, wait. Brawo, czekamy. Wait. Bye. Charlie, wait. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj na zajęcia jedziemy Czaruś i Ela. Tatuś zostaje w domu. Dzisiaj znowu źle się czuje, to znaczy od wczoraj źle się czuje. E, niestety coś, nie wiem, nie wiemy co właściwie. E, ciężko mu się oddycha, więc może to jakieś astma albo coś związane z ciśnieniem. A ja jadę z dziećmi młodszymi, czyli Czarusiem i Elą. Reszta zostaje w domu. Say bye bye. Bye. Bye, Ela. Bye. Nie lubię sama jeździć, ale czasami sytuacja tego wymaga, więc dzisiaj w składzie okrojonym, tylko dwójka, mają indywidualne zajęcia, więc musimy się na nie udać. Mam nadzieję, że tatuś sobie poradzi. Jest niania, która pomoże mu w ciągu dnia. Ja też zrobiłam zaopatrzenie, kupiłam im różne gotowe produkty do zjedzenia w razie gdyby nam się wizyta przedłużała. To co, jedziemy? Gotowi? Jej! Jej! Yes, yes, we nearly there. Oh, goodness. Ugh. Mm-hmm. It's okay, you can have that. Serika, Nengkon. Kawunka. Jesteśmy właśnie na podjeździe na prom, ale właśnie prom nam uciekł. A mam nadzieję, że zaraz przyjedzie szybciutko następny.
Tutaj jesteśmy już na parkingu, nikogo nie ma, bo właśnie cały załadowany pojechał. A ja jeszcze kątem oka w ostatniej chwili zobaczyłam, że Elcia znalazła jakiś stary napój dzieci i prawie by porozlewała wszędzie. Okay. Także tak, ja tutaj e, sobie prowadzę, a oni znaleźli stary napój. O, już wam pokażę, zabrałam jej. I zdjęła e, ten, zawleczkę, zabrała słomkę. I jeszcze chwilkę i by było w całym samochodzie. O, Charlie. La, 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 la. Ella. Mommy finger, mommy finger. Do you do? Mommy finger, here I am. Here I am. How? Where are you? How do you do? Round and round. Ella? Hey. Poczytać książeczkę? Tak? O kotku? Wow, meo.
Nie.
I Eli poczytać też poczytać? No daj.
No, oglądamy książeczkę. Był sobie kotek i leżał w łóżeczku. <laughs> Mama po tajsku nie umie czytać. Tak. Ela.
สวัสดีค่ะ อืมไปสวัสดี ไปไป
Charlie. <laughs>
เย้ Come.
Come on.
อื ม ไป come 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 Go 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 let's see let's see.
Come on this way. Oh. Come on.
Come on.
Let's go.
Charlie.
Ah, oh, let's go. Run, run.
Swing, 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 swing ไป Let's swing.
<laughs>
อ่า
Ela, Ela. <laughs> Popatrzymy chwilę na Charliego, nie? Popatrzymy, bo Ela się już nie może doczekać na swoje zajęcia. Czaruś już poszedł do pań i będzie zaraz tutaj ćwiczył, tylko go przygotują. Butki ściągają do ćwiczeń i skarpetki, żeby się nie ślizgał, prawda? Nie, Elciu? Zobaczymy, czy dzisiaj będzie miał ochotę. A my z Elą czekamy, nie? Mm.
Ella.
<laughs> Chcesz wodę? Ale wy to lubicie wylewać na siebie. Tak jak Arianka ostatnio, prawda? Czekaj. Mama pije. Proszę. Chce ci się pić, tak? Proszę bardzo. O. Napiłaś się? Tylko nie ściskaj. No właśnie, nie ściskamy, bo znowu się powylewa.
Elciu, chodź tu. Siadaj tu na krzesełku. Tu. Ela, siadaj. I już woda wszędzie porozlewana. I już woda porozlewana. No ale co tam? Mm, I porozlewana. To nic. A wodę sobie e, e, Ela przyniosła stamtąd. Mm. Good, that's it. Jak widać, Czarusiowi całkiem e, nieźle idzie. Wracam do Eli, bo ona to kombinatorka. <laughs> Cześć! Znalazłaś? Znalazłaś mamę?
Mm-hmm. No, no. Yes. That's it. Shut. Ugh. Uuu. Czaruś ćwiczy, a Ela już się nie może doczekać na zabawę. Ojca? Ela! Ela! Ura! Mm. Dziecko. Jakbyście się zastanawiali, to nie ja tak sapię, <laughs> tylko Ela. E, tutaj Charlie sobie ćwiczy, a my dalej czekamy i czekamy, nie? Ela już się nie może doczekać, ale jeszcze chwilka. Czaruś wyjdzie i będzie zamiana. O. <laughs> Na koniec zajęć Czaruś ma jeszcze masaż całego ciała. Nie widać za bardzo, ale to jest na odwrażliwianie wszystkich jego nerwów w kończynach górnych i dolnych, gdzie ma największą wrażliwość, oraz przy buzi. <laughs> Good job. The wheels on the bus go <laughs> round and round. Can you sing? Mommy finger, mommy finger, where you? Here I am. How do you do? Here I am, here. How do you do? Daddy finger, daddy finger, where? Here I am. How do you do? Mommy finger, mommy finger. Baby shark, mommy shark, mommy shark.
Teraz pani mi jeszcze robi masaż jamy ustnej. Jak widzicie, tam patyczkiem w środku buzi odwrażliwia ząbki i dziąsełka. A, Czaruś już chyba skończył. Chodź, Ela. Let's go and see Charlie.
Okay. Ella. And where is Ella?
<laughs>
Yay.
Bye, Ela.
Okay, Ella, wait in the room นะ
Gdzie on poszedł chwilę? Tu jest. Hello. How was it? Było dobrze? Tak? Teraz książeczkę, tak? Dobrze. Jeszcze się coś napijesz? Piciu chcesz? Mhm. Mm. <laughs> Ela i Czaruś uwielbiają te zajęcia i nie mają w ogóle żadnych problemów. Yeah. Where are you going? Hmm? Charlie, wracaj. Chodź. Gdzie idziesz? Wracaj. Charlie.
Run, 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 run. Let's go. Dawaj, dawaj, dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. There you are. Hey, how are you, baby? Hey?
Good job,
Okay, good job.
Bye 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 bye.
Bye. That's it. Good.
Okay. Good.
Okay, let's go. Skończone zajęcia. Ela zadowolona. Już jesteśmy na promie. Przeprawa takim promem zajmuje nam około piętnaście minut. Dzieci można troszkę poluzować. Można troszkę się odpiąć z pasa. Jeszcze teraz zjedzą jogurcik na szybko i już za pół godziny będziemy w domu. Także piętnaście minut promem, piętnaście minut w przystani do domu zajmuje nam dojazd.